Halo, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Już teraz, że tak powiem, tę prezentację może zrobię nieco spokojniej. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować Flight Throttle Quadrant, a więc kolejną przepustnicę ze sprzętu, który testujemy, który jest, że tak powiem, w naszych zasobach. Tutaj po prawej stronie, tutaj widzicie po pierwsze zapalniczkę, którą już chowam, a po drugie widzicie mojego sidesticka. Dla porównania oczywiście e, mamy drugą przepustnicę, czyli mianowicie naszego Airbusowego kolegę e, z zestawu T C A Quadrant Airbus Pack Edition, e, więc porównamy sobie te produkty. Dla mnie bardzo ważne jest to, czy ten produkt jest solidny. Poczekajcie, zrobimy tutaj nieco jaśniej. Tylko pytanie teraz, czy w kamerze jest wszystko w porządku. Dobrze. Dla mnie produkt powinien być solidny, wiecie, jego działanie i, i, i tak dalej to jest jedna sprawa. Ale czy on jest solidny, to jest druga sprawa. No i właśnie nad tą solidnością się zastanowię, bo jeżeli chodzi o tę przepustnicę, poczekajcie, jeżeli chodzi o tę przepustnicę, widzicie ją? Tak. Jeżeli chodzi o tę przepustnicę od Airbusa, mm, to sobie myślę, że to no taka zabawkowa rzecz. Już Wam o tym wielokrotnie mówiłem, że to wszystko, co tutaj macie dostępne, jest takie zabawkowe. Dużo plastiku, mało, że tak powiem, konkretu, ale na to akurat, na produkt od Thrustmastera i jego zabawkowość, z tego co wiem, to narzeka, narzeka bardzo dużo osób. No i właśnie chcę porównać i zobaczyć, co dał i zaproponował Logitech. Ja wiem, że ja jestem, wiecie, niektórzy nie są fanami Logitecha. Jedni są fanami, nie wiem, Thrustmastera, drudzy są fanami Fnateca, et cetera, et cetera. To już pierwsze, co rzuca się w oczy, to mamy... To są zapewne zakładki na nakładki, że tak powiem, na przepustnicę. Że tak powiem, że tak powiem, mam nie powtarzać, że tak powiem, więc e, dodatkowy zestaw, oczywiście ja go nie będę rozpakowywał, bo szkoda, to jest nówka sztuka nieśmigana, więc tak to zostanie. Okej, e, kartonik z chińskimi jajeczkami. Jest tradycyjnie w takich produktach. <laughs> Dobra, to na bok. E, no i dobra, creme de la creme. Przede wszystkim mamy dostępną część, zakła-, zakładam, że to jest e, część naszej przepustnicy, czyli nasza dźwignia, lewo, prawo, góra, dół. Mm, I niech tak będzie. Dobra. Teraz tak, tutaj jest kolejna część i najprawdopodobniej ta część to jest, moi drodzy, mocowanie przepustnicy do stołu. I tutaj już od razu mam na porównaniu to, co robiliśmy wcześniej. Pamiętacie? Honeycomb i e, wolant, no to sami sobie możecie odpowiedzieć na pytanie. To jest typowy plastik. To jest, to jest plasticzek taki, że ohoho. Więc z takim plasticzkiem się tutaj będziemy musieli zmagać.
Hmm. Oczywiście on jest taki, wiecie, no, jak go trochę tutaj leciutko naciskam, to on już, on jest taki pracujący. No być może, że ta praca jego jest wykonana dobrze. No, nie zakładam, że, że złamie się za pierwszym razem, no ale okej. I teraz tak, co my tutaj jeszcze mamy? Oczywiście przepustnicę. Halo, proszę z tym kablem się uspokoić. Dzień dobry. I mamy przepustnicę, moi drodzy. Tak ona wygląda. Czekajcie, żeby się tutaj nie zaplątać w kablach. I tak ona wygląda. Ok? Widzi, widzi ta? Typowy plastik. Z każdej strony plastik. Yy. Nawet nie jest ciężka, powiem wam szczerze. Nawet nie jest ciężka. Ma jakieś zakładki tutaj, jak się, jak się potestuje, to tutaj na przykład, nie wiem, co, co to jest. To jest mieszanka, to jest throttle, czyli przepustnica. Mieszanka to jest chyba sterowanie śmigłem, znaczy obrotami śmigła, czy jak to tam się zwie, wiecie. Ja się na samolotach nie znam, ale powiedzmy, że będę grał teraz eksperta. I tutaj są zakładki na dole. Taki opór jakby stawiała, ok? Podobnie jest, jeżeli chodzi o mieszankę i tak samo jeżeli chodzi o samą przepustnicę. I teraz tak, te plastiki, te plastiki, które tutaj widzicie, one są wyciągane. One są wyciągane. Wyciągnijmy sobie jeden, wyciągnijmy sobie drugi i wyciągnijmy sobie trzeci. Możecie je odłożyć na bok. I pamiętacie to, co wam pokazywałem? Taką nakładkę. I teraz to spokojnie tę nakładkę możemy nałożyć tutaj. Ok? I teraz na takiej zasadzie działa, będzie działała ta przepustnica. Czyli możemy z niej zrobić na przykład, nie wiem, tak przypominam sobie, co jest trzysilnikowe, to od razu kojarzy mi się M D jedenaście albo D C dziesięć, nie wiem jak ktoś tam zwał, chyba D C dziesięć. E, więc M D jedenaście, D C dziesięć i od razu mamy trzysilnikowy, trzysilnikowy samolot do obsługi, ale z drugiej strony możemy to konfigurować w różny sposób. Na przykład, skoro mamy dwie takie, mamy tutaj zapasowe, zapasowe, yy, zobaczcie, dwie czarne gał-, dwie czarne gałki dodatkowo. Dwie czarne gałki są tutaj, yy, coś mi się chyba rozmazało. No czyli tak, na przykład do Airbusa moglibyśmy zrobić sobie elegancko tutaj cyk i powiedzmy to cyk i to będzie, niech tam, niech, nie, powiedzmy, że to będzie nasze, na, nasze silniki, czyli będziemy sterować za pomocą tego e, naszymi silnikami. A tutaj powiedzmy nałożymy sobie, no dobra, niech będzie czerwona i niech to będą nasze klapy. Powiedzmy, ustalimy sobie, jakie są to pozycje. Z drugiej strony też patrzę, że tutaj są dodatkowe, dodatkowe przyciski. Chciałbym wam to pokazać z bliska.
Zakładam, że jest to kwestia personalizacji, jak wy sobie to tam ustawicie i, i jak to zrobicie. Kabel jest dosyć solidny. Jak to, wiecie, jak, jak to Logitechowy kabel, no, bez żadnych, bez żadnych rewelacji, bez żadnych tam fajerwerków. Jest, jest solidny i tyle. I teraz, moi drodzy, oczywiście jeszcze tutaj w zestawie mamy coś takiego jak taką plastikową, plastikową śrubę. Tak, e, czyli zakładam, że to wszystko wchodzi jakoś tutaj. Ok. I w ten sposób mocujemy to do naszego, do naszej przepustnicy. Jak się zastanawiałem nad jakimś porównaniem, e, nad porównaniem, to sami sobie porównajcie. Sami sobie porównajcie. Jeżeli chodzi o design, no to chyba nie muszę wskazywać zwycięzcy czy zwyciężczyni. E, no bo wydaje mi się, że jest to zdecydowanie przepustnica od Thrustmastera. E, jeżeli ktoś, nie wiem, stawia na Logitecha, bo taki już jest, no to okej, może postawić na Logitecha. Zresztą jest to bardzo fajna przepustnica. Ja ją miałem okazję już sobie odpalić w moim symulatorze. E, trochę, trochę nią podziałać i mówię i przyznam wam całkowicie szczerze, że, że, że to nie były jakieś złe testy. To, to była kwestia naprawdę bardzo, bardzo, bardzo udanych testów. No, znaczy też bez rewelacji. Nie będę tam was oszukiwał, że jest to jakaś świetna z najwyższej półki przepustnica za dwa koła, nie? Tylko to jest po prostu Logitechowa przepustnica, którą musimy sobie e, kupić. Na przykład jeżeli mamy wolant i nie możemy sobie pozwolić na to, żeby bo do wolantu nie są dołączone na przykład przepustnice, tak? E, więc tak, to taki powiedzmy budżetowy, budżetowy zastępca, ale z drugiej strony jak sobie pomyślę, to dobrze, że dokonałem takiego wyboru, że na przykład mam tą przepustnicę, bo rzeczywiście ona działa zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. Zresztą cały design jest zrobiony bardzo fajnie, więc może ten design powoduje u mnie takie, wiecie, e, inne odczucia. Także moi drodzy, e, przepustnica Logitecha, bardzo fajna sprawa. Plastik jak to plastik. I tak, tak na sam koniec sobie pomyślałem, że w sumie jeżeli miałbym polecać jakąś taką budżetową przepustnicę, jestem w stanie wam ją polecić, bo po pierwsze testy w symulatorze na Cessnie, gdzie rzeczywiście mamy do czynienia zarówno z e, mieszanką, e, z regulacją śmigła i samą przepustnicą, wyszły bardzo fajnie, bo to jest fajna zabawa. Mm, oczywiście działać sobie tymi wszystkimi e, e, gałkami, manew-, manewrować, powiedzmy zmniejszać e, mieszankę, zmniejszać obroty śmigła i tak dalej, e, bawić się samą przepustnicą. To jest bardzo fajna e, rzecz, e, więc od razu, od razu wam mówię, że okej, tak, spoko, ale jeżeli sobie myślę o samolocie pasażerskim, a latam najczęściej A trzysta dwadzieścia Neo, to sobie myślę, że taka przepustnica nie jest dla mnie, no bo Bo takiej prawdziwej przepustnicy przynajmniej mi nie przypomina. No już wolałbym, już wolałbym, o proszę bardzo, Thrustmastera, który jest tutaj. On sobie na bok stoi, to już jest mój Thrustmaster, kurde, dobrze. Więc tak to wygląda. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję, że byliście. Bardzo krótka prezentacja razem z takim mini unboxingiem. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapeczkę w górę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Cześć!